Siemanko, witam. Pierwsze połączenie map. Zanim zaczniemy, taka szybka informacja. Psucie się ikonek firm powoduje mapa Rusmap. Niestety nie ma na to wpływu, chyba że wyjdzie jakiś fix albo mapa zostanie zaktualizowana odpowiednio. Nie ma to wpływu na wszystkie firmy, da się grać, ale no niestety nie ma na to rozwiązania. Mapa jest na tą chwilę bez EAA, ale to jest konfiguracja typowo, która powinna działać z tą mapą. Mamy standardowo Promodsa, Rusmapę, Roexa. Specjalnie teraz mam zwiększony zoom, aby pokazać, że nie ma problemów z przybliżaniem. Przy oryginalnym tle nie ma takich lagów. Tutaj przybliżmy, oddalmy, wszystko działa. Jest też mapa ROS. Ogólnie cała lista map będzie w Excelu. Tutaj jest OK. Tutaj zobaczmy Jawę. Jest OK. Ona się lubi rozerwać czasami, ale nie. Jest cała. Teraz mapy Road To Asia i Road To Africa są połączone jako jedna mapa. A więc nie trzeba dwóch. Pobierać mamy AZGE, nie mamy mapy SRMap. Na tą chwilę nie ma, może jakaś aktualizacja będzie. Te ikonki tak nie będą szaleć przy normalnym tle. Nie ma też mapy SFIC, bo niestety tutaj kolidowała. Zamiast się pojawiać, to ta miejscowość się jakby duplikowała, była podwójnie. Następna konfiguracja będzie miała już mapę EAA, bo nie było z nią problemów. W sumie jakichś większych, chociaż może jeszcze jakiś fix wleci, ale zobaczymy. Tak więc to tyle, wszystko w Excelu.